Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj Q&A, czyli odpowiedzi na pytania, które zadawaliście mi na Instagramie. To co? Zaczynamy! Czy będzie więcej przepisów? Tak, postaram się teraz wrzucać więcej przepisów. Na pewno teraz w następnym filmie chcę zrobić jakiś foodbook albo po prostu jakieś takie urywki tego, co jem, jak to wygląda, jak przygotowywuję swoje posiłki, więc jeżeli jesteście za, to dajcie mi na dole znać, czy chcecie coś w stylu w foodbooka. Kolejne dwa pytania się mniej więcej pokrywają, czyli ile ważę i przy jakim wzroście. Mamy 1,70 m i ważę... Kurczę, dawno się nie ważyłam, ale tak myślę, że w granicach 65-66 kg. To, co najbardziej motywuje mnie do pracy nad sobą. Przede wszystkim motywują mnie efekty. Jakieś wizualne zmiany, które dają mi kopa do działania. Wtedy chcę trenować ciężej, mocniej. Dietę trzymam jakoś tak bardziej, staram się jej nie łamać. Kolejnym takim bodźcem, który daje mi niezłego kopa do działania, jesteście Wy, bo bardzo dużo dostaję od Was wiadomości, że Was motywuję, że Wam pomagam, że dzięki mnie zaczęliście ćwiczyć i się rozwijać. I to jest naprawdę, naprawdę super być dla kogoś, chociaż nawet dla jednej osoby taką motywacją. I to mi pokazuje, że to, co robię, ma sens i idę w dobrym kierunku. Czy mam jakieś inne zainteresowania poza sportem? Tak, interesuję się jeszcze modą i fotografią, ale wiadomo, gdzieś tam pobocznie. Raczej stawiam na ten sport, który jest bardzo dużą częścią mojego życia. Jak wiadomo, gram w piłkę ręczną, teraz trenuję na siłowni, w tym kierunku staram się realizować i spełniać swoje marzenia. Dałabym radę żyć bez treningów i bez diety. Bez diety dałabym radę żyć, nie miałabym z tym problemu, żeby nie trzymać diety, ale jeżeli chodzi o treningi, to na tym etapie zaawansowania uważam, że nie poradziłabym sobie bez treningów. Jest to bardzo spora część mojego życia, trenuję odkąd pamiętam i nie idę na trening po to, bo muszę, bo ktoś mi tak kazał, tylko dlatego, że chcę, że to lubię, że to mi sprawia radość, a uczucie po treningu jest po prostu nie do opisania. Z każdego kilograma więcej cieszę się jak małe dziecko i wszystkim opowiadam, że udało mi się pobić mój rekord, więc na tym etapie nie poradziłabym sobie bez treningów. Jednak, no wiadomo, z dietą jest inaczej. <laughs> Jak można zostać Twoją podopieczną? Jeżeli chcecie ze mną współpracować, to przeważnie dziewczyny do mnie piszą albo na Instagramie, albo wysyłają mi po prostu maila. Ja na tego maila odpisuję i jeżeli jesteście zainteresowane, to w takim wypadku zaczynamy ze sobą współpracować. Rozpisuję plany dietetyczne, jak i plany treningowe, więc jeżeli chcecie zacząć ze mną współpracę, to po prostu napiszcie.
Czy miałam kiedyś zaburzenia miesiączkowania? Nie, takich stricte zaburzeń miesiączkowania nigdy nie miałam, jednak pamiętam okres, w którym byłam bardzo, bardzo szczupła i po prostu ta miesiączka trwała na przykład 2 dni, dzień, maksymalnie 3 i koniec. Teraz to wszystko jest w normie, mam prawidłowy cykl miesiączkowy, nic nie jest zaburzone. Wtedy ten okres był po prostu krótszy, dlatego że jadłam bardzo mało tłuszczu, bardzo mało kalorii w ogóle, dużo trenowałam i przez to te hormony buzowały. I jeżeli chodzi o porady, to po prostu zacznij jeść więcej, nie ograniczaj tłuszczy. Tłuszcze są nam, kobietom zwłaszcza, bardzo potrzebne. Bez nich nie jesteśmy w stanie funkcjonować tak naprawdę i ten cykl będzie zaburzony, gdy tych tłuszczy nie będzie. Co jeszcze? Może troszkę odejdź z treningów, troszkę odpuść w pewnym momencie, żeby też nie katować się tak. Organizm potrzebuje przede wszystkim regeneracji, więc odpoczywaj, zacznij sypiać lepiej. I przede wszystkim, jeżeli naprawdę masz problem z zaburzeniami miesiączkowania, powinnaś się udać do specjalisty, który na pewno Ci pomoże, ewentualnie przepisze nawet jakieś tabletki. Czy używam i polecam jakieś sosy zero kalorii? I tutaj uwaga, odkąd pamiętam, gdy zawsze zamawiałam jakiś sos zero kalorii, żaden nigdy mi nie smakował i tak jest do tej pory. Nie wiem, czy pamiętacie, pokazywałam Wam, że kupiłam 2 sosy zero kalorii z creme toffee i creme brulee. I żaden z nich mi nie smakuje. Próbowałam i z waflami, i z kawą, i do owsianki, i do omleta i po prostu nie. No ja czuję cały czas chemię, jaki to by nie był smak. Ciągle czuję tą chemię, nie podchodzi mi to i po prostu nie spożywam. Leżą po prostu w szafce u nas i tyle. Co innego sądzę o tych sosach typu ketchup, sos czosnkowy, barbecue. One na serio smakują dosyć podobnie do tych sosów takich zwykłych, bardziej kalorycznych. Jednak na ten moment po prostu nie używam takich rzeczy. Więc przez pierwsze 2 lata pogodzenie szkoły, siłowni i piłki ręcznej było dosyć proste. Bo jak zaczęłam trenować już na siłowni, no to treningi dalej miałam w Karpaczu, czyli tam, gdzie chodziłam do szkoły, tam, gdzie miałam internat, więc wszystkie te obiekty były bardzo blisko siebie. Gorzej się zrobiło w trzeciej klasie, gdy musiałam zacząć dojeżdżać do Jeleniej Góry na treningi ekstraklasy. Tam już miałam trochę schody, bo ciężko było pogodzić treningi siłowe z piłką ręczną, ale dawałam sobie radę, bo po prostu wiedziałam, jaki mam cel. Więc mieszkałam w internacie, ciężko było, no ale dałam radę. W każdym razie w trzeciej klasie to był bieg maraton. Wstawałam rano, gotowałam sobie posiłki na obiad, bo chciałam jeść bardziej zdrowo. Na stołówce te posiłki nie były super zdrowe, ale nie były też najgorsze. Po prostu starałam się jeść swoje posiłki i mieć wyliczone to makro mniej więcej. Więc robiłam posiłki, później szłam do szkoły.
Oczywiście już na dwa treningi byłam spakowana, tutaj rzeczy na halę, tutaj rzeczy na siłowni już były przygotowane, że jak wrócę ze szkoły, od razu biorę torbę i lecę na halę. Kończyłam szkołę, wracałam do internatu, przebierałam się w strój na siłownię. Torba na trening piłki ręcznej była już spakowana obok. Brałam ją na ramię z posiłkami, szłam na halę trenować. Później po treningu na siłowni jadłam szybko posiłek, zawsze sobie wyliczyłam jeszcze takie 15 minut przed tym wyjściem na busa. Z hali od razu szłam, gdy zjadłam, na busa. Na bus czekałam może z 5 minut, zawsze, bo już później miałam wszystko tak obcykane. Szłam na busa, później jechałam do Jeleniej Góry. Zawsze w Jeleniej Górze musiałam czekać godzinę przed treningiem, więc siedziałam sobie godzinę na hali. Przeważnie wtedy miałam taki czas, żeby siedzieć z tą biologią, trochę się uczyć, więc przeważnie miałam tę godzinę na naukę przeznaczoną albo żeby jeszcze coś tam sobie zjeść przed treningiem kolejnym. Po tym drugim treningu było już ciężej, bo musiałam znowu czekać godzinę, aż przyjedzie autobus, więc często albo czekałam na hali i się uczyłam, albo siedziałam na przystanku. Wtedy też jadłam tą jakby kolację, ewentualnie robiłam ją jeszcze sobie w internacie. No i jechałam sobie tak z 45 minut. Byłam o 21:30 dokładnie w internacie. I to był czas na naukę. Pozdrawiam moje koleżanki z pokoju, które wiedzą, że uczyłam się bardzo późno i przeszkadzałam im, bo nie mogły spać przeze mnie. Zwłaszcza Marlenie dokuczałam, bo ona spała akurat koło mnie i lampka jej zawsze świeciła na twarz. No ale niestety nie miałam wyjścia, one też rozumiały to, że chcę się bardzo dobrze uczyć, że chcę się przygotować i że mam bardzo ciężkie treningi, za co jestem im wdzięczna, że akurat trafiłam na nie, bo były bardzo wyrozumiałe. No i uczyłam się bardzo późno. Później rano znowu bieg maraton, kolejne dwa treningi i powtórka z rozrywki. Ale sobie poradziłam, jakoś dotrwałam do końca trzeciej klasy. Później już zrezygnowałam z piłki ręcznej, bo stwierdziłam, że to nie jest dla mnie, to nie jest to, co chcę robić. Mam jakieś inne priorytety właśnie tutaj związane z tą siłownią, bo trening na siłowni sprawiał mi dużo większą przyjemność. W dodatku już pod koniec chciałam się przygotować do matury. I to nie było tak, że zawsze i codziennie trenowałam, bo czasami lekcje kończyłam bardzo późno i nie było możliwości wrzucenia tutaj gdzieś tego treningu siłowego. Wtedy po prostu odpuszczałam, mówiłam, dobra, dzień wolny. Ale bywały też dni, że trenowałam nie po szkole, a przed szkołą. Chyba w czwartki mieliśmy dwa okienka, 2 godziny okienka. Wtedy zawsze latałam do pani z WF-u i pytałam się, czy będzie pani na hali, będzie pani na hali, bo chciałabym zrobić trening. I zawsze, zawsze wszyscy WF-iści się ze mnie śmiali. No i zawsze tak męczyłam tych WF-istów i chodziłam za nimi i jęczyłam, żeby zostali tą godzinę ze mną, ja tylko zrobię trening, czy tam półtorej godziny i przeważnie zostawali, więc byli bardzo kochani.
Chyba też rozumieli, że po prostu miałam ciężko, a ten trening pozwalał mi się tak wyładować i odstresować. No niestety sama na hali nie mogłam nigdy być, więc musiałam ich tak męczyć. Jak jestem nastawiona na nowy start w życiu, studia, mieszkanie? Mieszkam z chłopakiem, z którym jestem 4 lata i jestem z tego bardzo zadowolona. To była moim zdaniem dobra decyzja. Wiadomo, czasami są między nami jakieś starcia, to dopiero początki mieszkania razem, ale jest okej i bardzo się cieszę z tego, że podjęliśmy taką decyzję. Wybrałam Katowice, dlatego że on miał tutaj możliwość grania w lepszym klubie. Ja mogłam znaleźć sobie zarówno tutaj studia, jak i w Poznaniu. Poznań był kiedyś po prostu moim miastem marzeń, jeżeli chodzi o studia, tam chciałam studiować. Wybrałam Katowice, bo była taka możliwość, ten sam kierunek, tylko tutaj, blisko niego. Jeżeli chodzi o studia, to bardzo się cieszę, jednak się boję, bo to wiadomo, już nie liceum, tam ta anonimowość jest trochę większa, tutaj nie wszyscy będą mnie znali, nie wszystkich będę ja znała, będzie ciężko się tak zapoznać z innymi, ale mam nadzieję, że trafię na fajną grupę. Na pewno jest też ciężko mi się odnaleźć, bo nie mam tutaj ani rodziny, ani swojego psa, za którym bardzo tęsknię. Jestem tutaj po prostu sama, bez żadnych znajomych. Niebawem też mam w planach dużo projektów, więc takie duże miasto to są duże możliwości. Tutaj mogę się zacząć rozwijać i to mi się bardzo podoba. Jest wiele siłowni, więc mam nadzieję, że zacznę swoją pracę jako trener personalny już na którejś z nich. Więc nie jest najgorzej, jestem zadowolona ze swojego wyboru i to jest chyba najważniejsze. I to już koniec Waszych pytań i moich odpowiedzi. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, to możecie je zadawać tutaj na dole w komentarzu. Ja na pewno na nie odpowiem w przyszłym filmie, bo planuję więcej robić takich Q&A. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli filmik Wam się podobał i jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, to po prostu zasubskrybujcie kanał, będę mega Wam wdzięczna. Kolejnym filmem mam nadzieję, że będzie foodbook. Dajcie mi znać, co sądzicie i zapraszam Was na kolejny odcinek. Wbijajcie też na mojego Instagrama, który jest gdzieś tutaj na dole. Tam się dzieje, codziennie jestem tam aktywna, możecie też tam do mnie pisać jakieś porady. Pojawiają się tam też treningi zarówno w domu, jak i na siłowni, więc zapraszam.